Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Powiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu, jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W pierwszym czytaniu spotykamy Piotra, który na naszych oczach w przeciągu tego tygodnia przeszedł wielką zmianę.
Nie dalej jak tydzień temu czytaliśmy, że wtedy, gdy prości ludzie służący pałacu arcykapłańskiego pytali go, czy zna Jezusa, to nie miał w sobie odwagi, żeby odpowiedzieć, że tak, ale musiał kłamać albo wymijać odpowiedź. A dzisiaj, mimo tego, że został uwięziony, mimo tego, że ma przemawiać nie tylko przed najwyższymi zwierzchnikami, przed przełożonymi, starszymi arcykapłanami, przed tłumem ludu, bez cienia wątpliwości mówi o Jezusie, przepowiada kerygmat, nie wstydzi się tego i nie boi się tego, że słowa, które wypowiada, mogą przyprawić go o śmierć. Nie tylko o odrzucenie, ale także o śmierć. I scena z Ewangelii. Uczniowie wychodzą łowić ryby, tak jak robili to przez całe swoje życie, ale sieci są puste. Gdy spotykają Jezusa, na początku nieświadomi tego spotkania, i odpowiadają na Jego wezwanie, by zarzucić sieci na drugą stronę, wyciągają sieci pełne wielkich ryb. Te dwie historie łączy ten sam fakt, czyli Boża obecność. Boża obecność, która przemienia słabość w siłę, która przemienia brak w obfitość i stanowi dla nas i zachętę, i motywację do tego, żeby w tych wszystkich miejscach naszego życia, w których doświadczamy strachu, lęku, obawy, niepowodzeń, braku, żeby dopuszczać do nich Boga, żeby dopuszczać do nich Ducha Świętego. I pewnie nam, osobom, które przychodzimy często do Kościoła, często korzystamy z sakramentów, może się wydać, przecież to robię. No ale dobrze byłoby skonfrontować się dzisiaj z tym słowem i jednak posłuchać go jak uczeń, a nie jak ten, który już wszystko wie. I zadać sobie pytanie, czy faktycznie jest tak, że ja Boga dopuszczam do moich decyzji. Bo może być tak, że Pan Bóg jest obecny wtedy, gdy wykonujemy znak krzyża, gdy przychodzimy do kościoła, wtedy, gdy sięgamy po różaniec czy po brewiarz, ale to jest ten czas, kiedy dajemy Bogu działać, a w naszej codzienności, w zwyczajności naszych codziennych wyborów dla Pana Boga tego miejsca nie ma, czasami nieświadomie, a czasami zupełnie z wyboru.
albo dlatego, bo wydaje nam się, że Pan Bóg takimi zwyczajnymi rzeczami się nie interesuje, albo może z jakichś powodów nie chcemy, żeby się interesował, bo może wygodniej jest nam tak, jak jest. I wcale nie chcemy woli Bożej przyjmować w takich momentach, w takich sferach naszego życia, do których się po prostu przyzwyczailiśmy, nawet jeżeli są grzeszne. To jest pierwszy motyw dzisiejszej liturgii słowa. Drugi to jest ten, który wynika z głębi Ewangelii Janowej. Oczywiście można byłoby odczytać dzisiejszy fragment z 21 rozdziału Świętego Jana jako tekst o jakimś pikniku na plaży, który zorganizował Jezus, ale oczywiście nie o to chodzi. Jan zostawił nam tekst bardzo głęboki i teologicznie, i filozoficznie, ale także głęboki w znaki. Najbardziej lubi się posługiwać klamrami kompozycyjnymi i pewne wydarzenia, które miały już kiedyś miejsce, odtwarza po raz kolejny, ale już inaczej. I ten 21 rozdział Ewangelii Jana to próba odczytania na nowo powołania uczniów, bo gdybyśmy zajrzeli do samego początku tej Ewangelii, do pierwszego rozdziału, tamta scena jest dosyć podobna. Uczniowie są nad jeziorem, wychodzą łowić ryby, sieci są puste, ale odpowiadają na wezwanie Jezusa, by zarzucić sieć na drugą stronę i wyciągają ogromny połów. Do czego chce nas zachęcić święty Jan? Święty Jan chce nas zachęcić, żebyśmy my także, tak jak uczniowie po zmartwychwstaniu, żebyśmy wrócili do Galilei, to znaczy do początków, żebyśmy tak jak Piotr wrócili do tego, co było na początku, czyli do jego pierwotnej profesji, do łowienia ryb i spróbowali różne wydarzenia życia, zwłaszcza te, które kiedyś były niezrozumiałe i trudne, odczytać na nowo w kontekście zmartwychwstania, odczytać na nowo w kontekście Bożego Słowa. To może być trudne, bo czasami jeżeli gdzieś w przeszłości były jakieś bolesne doświadczenia, to nie chcemy ich przywoływać. Dobrze, że o nich zapomnieliśmy, tak może nam się wydawać. A Pan Bóg chce faktycznie uzdrowić wszystkie nasze rany. Dlatego zachęca nas, żeby wrócić do tych rzeczy, ale już oświeconych innym światłem. Światłem zmartwychwstałego Pana, światłem pustego grobu.